Dzisiaj sobie podsumujemy krótko pierwszy tydzień z drukarką BambuLab A jeden A M S. Zachęcam do oglądania tego materiału wideo. Planuję oczywiście dla Was nagrać dłuższy materiał wideo, w którym opowiem Wam o moich doświadczeniach i pierwszych wrażeniach z korzystania z tej drukarki, ale dzisiaj bardzo krótko chciałbym Wam pokazać, co wydrukowałem w tym tygodniu i jak to wszystko wygląda. Jak widzicie, dzisiaj drukuję kolejne rzeczy, są to zakładki do książek. Tych zakładek naprawdę już wydrukowałem całą masę, bo moi synowie, tutaj zespół V-Slota, każdy kiedy widzi te zakładki chce je mieć, więc nie mam niestety tutaj więcej tych zakładek, nie mam wszystkiego, co wydrukowałem w tym tygodniu, bo bardzo duża część z tych rzeczy już po prostu albo została rozdana, albo trafiła bezpośrednio do Was. Przyznam się szczerze, że w tym tygodniu, chociaż plany miałem zupełnie inne, stworzyć produkt użytkowy, to tak bardzo mnie zainspirowała ta drukarka i projekty, które są dostępne w internecie. I z taką łatwością to wszystko się drukuje, że na chwilę obecną pierwszy tydzień spędziłem nad tym, żeby się, szczerze mówiąc, bawić. To znaczy drukowałem różne modele, które są dostępne w internecie. Zrobiłem zaledwie chyba dwa albo trzy modele własne, które za chwilę tutaj, zobaczcie, może cztery, szczerze mówiąc. No ale nic naprawdę skomplikowanego. Dzisiaj pokażę Wam, jak to wszystko wygląda, to znaczy jak wyglądają wydruki, no i co wydrukowałem, tak więc przejdźmy tutaj do stołu, gdzie to wszystko leży. Swoją drogą ten stół będę dzisiaj prawdopodobnie trochę przerabiał, dlatego że chciałbym, aby te nagrania wszystkie były bardziej estetyczne, a swoją drogą pewnie część z Was już widziała, na noc, kiedy nikogo tutaj w firmie nie ma, ja puszczam live'a, gdzie ta drukarka sobie pracuje, tak więc jeśli ktoś z Was by chciał oglądać na żywo, na live'ie, jak drukarka sobie radzi, no to zachęcam do subskrybowania naszego kanału i oglądania nocnych live'ów, bo tam, tak jak mówię, będą nocne wydruki. Pozwolę sobie zacząć od filamentów, którymi drukuję. Wszystko to jest P E T G. Jak widzicie, mamy tutaj coś ale brązowy, taki kawowy, pod nasz sklep z czaskawą, czerwony, biały i tam jest taki czarny, jakiś taki metalowy teoretycznie. Ja czarny powiedzmy z brokatem, więc to są główne filamenty. Mam jeszcze jakiś tam ciemnozielony, jasnozielony, ale na razie na nich nie drukowałem. Jak powiedziałem o samej drukarce, powiem Wam więcej, ale im więcej drukuję, <clears throat> w ramach ciekawostki tutaj Wam powiem, im więcej drukuję, im częściej korzystam z A M S-u, tym bardziej chodzi mi po głowie pytanie, czy można na przykład do A jeden zainstalować drugi A M S, tak żeby mieć osiem filamentów, bo tutaj już przy czterech to jest ultra wygodne, super rzeczy można robić, no ale im bardziej pracuje, tym więcej człowiek oczywiście chce. No i chciałbym na przykład już robić wydruki z wykorzystaniem ośmiu kolorów, co myślę, żeby stworzyło naprawdę super, super efekt, chociaż przy czterech już jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Jeśli chodzi o same ustawienia, to korzystam z Bambu Studio i szczerze Wam powiem, nic tam totalnie nie zmieniam, bo nie czuję się jeszcze na tyle na siłach, żeby coś tam ustawiać, zmieniać jakieś parametry, tak więc wrzucam sobie model do Bambu Studio, ustawiam, że to jest filament P L A i jakie tam są domyślne ustawienia, w takich ustawieniach tak naprawdę drukuję. Tutaj są takie tryby, jeszcze Wam pokażę tryby prędkości, gdzie można sobie przyspieszyć lub też zwolnić wydruk. Zobaczcie, mamy cztery tryby. Próbowałem ten tryb sport. Jedyne co zauważyłem, to jeżeli wrzucam tryb sport i na przykład drukuję tym białym filamentem, to pierwsza warstwa potrafi się odkleić. Nie wiem, czy to jest wina brudnego stołu, chociaż ja używam takiego środka, co jakiś czas psikam, adhezyjnego, ale czasem zdarza się tak, że ona się potrafi odkleić. Później, kiedy już pier-, pierwsza warstwa jest położona i wrzucę w, ty-, w ten tryb sport, no to ten wydruk idzie naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Jak mogliście zwrócić uwagę po moich TikTokach, shortsach i tak dalej, pierwszą rzeczą, którą robiłem tak naprawdę na tej drukarce, to były podkładki pod kubki na przykład z kawą, herbatą i tak dalej, z logiem marki Triumph. To jest nawiązanie do mojego kolejnego kanału V-Rider, gdzie się dzielę swoimi doświadczeniami e, związanymi z motocyklami, więc tak przy okazji taka mała reklama, jeśli ktoś z Was by chciał e, zobaczyć sobie moje przygody na motocyklu, to zapraszam na V-Ridera, gdzieś tam umieszczę w komentarzu czy w opisie tego materiału wideo link. No i podkładki z różnymi logami. Tutaj mamy logo Triumpha, tutaj jeden z widzów podesłał mi swoją, swoje logo, jeszcze mu tego chyba nie pokazywałem, więc zrobiłem dla niego taką podkładkę. Tutaj z logo V-Slota, no ale niestety ten zielony, widzicie, był za ciemny, on się zlał, zlał z tym czarnym. No i tutaj takie widzimy, gdzieś się odkleiły te wydruki, lekko tutaj w tym jednym punkcie. No ale tak jak mówię, to może jest mój chaos, mój pośpiech i to, że takiego stołu nie czyszczę za każdym razem, kiedy zmieniam, robię kolejny wydruk. Tutaj Mateusz mnie poprosił tak samo, żeby zrobić logo klubu, więc mamy tutaj kolejne logo, tutaj drugi, drugi wydruk też testowy, ponieważ tutaj walczyłem sobie z tematem takich, takich przebić, jak widzicie, ciemnych na tym, na tej białej powierzchni. Tutaj mam tylko taki problem, że to logo jest takie bardzo szczegółowe. Ta, ta podstawka ma dziesięć centymetrów i ja mam tutaj dyszę zero przecinek cztery, więc wydaje mi się, że przy dyszy zero przecinek dwa by lepiej to wyszło, aczkolwiek i tak, i tak z efektu jestem zadowolony. Na pewno bardzo jestem zadowolony z efektu tej podkładki. Jeszcze gdzieś miałem podkładki z Formułą jeden i tak dalej, i tak dalej, więc tych podkładek tak naprawdę nadrukowałem całą masę. Znalazłem jeszcze jedną, nawiązującą do naszego sklepu czaskawy kropka p l.
Tak samo podkładki, które prawdopodobnie trafią do sklepu albo jako gratisy do większych zamówień właśnie na kawę z naszego sklepu. Tutaj wykorzystałem ten filament, jak widzicie, ciemny, brązowy, taki kawowy, więc tak jak mówię, podkładek w tym tygodniu cała masa. Tutaj już uprzedzę pytania. Te wszystkie podkładki sam projektowałem, to nie są gdzieś tam pobrane modele, to są stworzone przeze mnie całe modele tych podkładek, czyli z S V G logo do S V G, z S V G później do Fusion i tak dalej, i tak dalej. Jeśli będziecie chcieli, to zacznę nagrywać, tak jak już mówiłem, serię filmów, żeby Was nauczyć w ten sposób to robić. Kolejnym wydrukiem w sumie, który chyba robiłem, to były wydruki, kolejne wydruki, które robiłem, to są wydruki takich breloków do kluczy. Tutaj je macie. One też tutaj nie wyszły idealnie, bo za małe jest to. Tutaj, o, może ja to wezmę w rękę, to Wam pokażę. Te linie są bardzo, bardzo wąziutkie i tutaj znowu chyba kwestia tego, że dysza by musiała być zero przecinek dwa, żeby tak małe elementy robić. W miarę to wyszło, też kilka wersji tego zrobiłem, część już rozdałem, część jest przypięte do kluczy. Myślę sobie, że do tego tematu na pewno na dniach wrócę, bo myślę, że to jest też fajny gadżet, który chciałbym, żebyśmy drukowali i dorzucali Wam do paczek z zamówieniami. Kolejnym, tutaj jest niesklejone, więc za chwilę Wam powiem, o co chodzi. Kolejnym, kolejną rzeczą, którą wydrukowałem, to na pewno była ta róża. To jest gotowy model, tego nie projektowałem. Tu Oliwia mnie namówiła i naprawdę wyszło to bardzo, myślę, ładnie. Owszem, ma kilka mankamentów, które wydaje mi się, że wynikają z projektu. Chodzi tutaj bardziej o te liście, bo sama ta róża wyszła, uważam, bardzo ładnie. Ta łodyga, no mam pewne zastrzeżenia co do tej łodygi, ale tak jak mówię, wydaje mi się, że to jest wina samego projektu. Jednak efekt końcowy jest naprawdę, myślę, bardzo, bardzo ciekawy. Kolejną rzeczą, którą wydrukowałem, to zobaczcie, to są takie, jak to się nazywa, wazoniki, tak? Wazoniki na doniczki, o, doniczki na kwiatki. Pierwszy raz znalazłem ten model, on jest na Maker Worldzie, w ogóle bardzo ładny, bardzo fajnie to wszystko wygląda. No i byłem ciekaw właśnie, jak to wyjdzie w rzeczywistości. On jest na takie, zobaczcie, on jest naprawdę bardzo mały. Jak wydrukowałem, szczerze mówiąc, to się bardzo zdziwiłem, aczkolwiek on niby jest na takie małe kaktusy, małe roślinki i do tego jest taka podstawka, co prawda ten kolor totalnie pasuje czerwony, dzisiaj w nocy to drukowałem właśnie na live, mogliście zobaczyć. No i wygląda to po złożeniu w ten sposób. No efekt jest naprawdę bardzo ciekawy i myślę, że wydrukuję Wydrukuję sobie takie doniczki, ale większe, na trochę większe kwiaty. A dzisiaj, szczerze mówiąc, mam plan pojechać chyba do Leroy albo do jakiegoś sklepu i kupić właśnie takie małe choćby kaktusy w tych doniczkach, je umieścić, bo no fajnie to wygląda. Naprawdę uważam, że to bardzo, bardzo fajnie wygląda i tych modeli właśnie różnych doniczek w sieci można znaleźć całą masę. Ja już pracuję tak samo nad swoimi modelami.
Kolejną rzeczą był projekt, który, do którego sam usiadłem. Zobaczcie, pomyślałem sobie, że skoro mam te podkładki, fajnie by było mieć na te podkładki jakieś e, opakowanie. A że znowu, nawiązując do mojego kanału i pasji do motocykli, no to stwierdziłem, że może by zrobić taką, e, takie opakowanie w kształcie właśnie opony motocyklowej e, i do tego zaprojektowałem sobie nakrętkę. Co prawda ta nakrętka idealnie nie wyszła. Czekajcie, tutaj może sobie to przesunę, dlatego że tu nad gwintem muszę popracować, ten gwint trochę chodzi za ciężko, muszę popracować nad tymi gwintami, ale myślę, że efekt ostatecznie wyszedł naprawdę, naprawdę bardzo fajny. Nie mam zastrzeżeń co do samej jakości wydruku, kwestia tylko i wyłącznie dopracowania gwintów, może zrobienia trochę sztywniejszych tych szprych, nazwijmy to, w tej alafeldze. No i do środka można sobie spakować właśnie te wszystkie podstawki pod kubki, więc to jest taki mój mały pierwszy projekt i jestem z niego, szczerze mówiąc, bardzo zadowolony. Mówię, kwestia dopracowania kilku szczegółów. Kolejnym wydrukiem był scraper. Ci, którzy oglądali materiał wideo, którzy oglądali materiał wideo, w którym otwieraliśmy sobie opakowanie z Bambulabem, zapewne widzieli, że zastanawialiśmy się, do czego jest to ostrze. No i się okazało, że Bambu właśnie ma projekt takiego uchwytu, takiej rączki, w której się umieszcza to ostrze i to ma pomagać nam w odklejaniu wydruków. I powiem Wam, że puściłem to w nocy i jak wszedłem rano do firmy, to ludzie w firmie mówili mi, że to wygląda jak produkt wykonany już gdzieś na wtryskarce czy na jakiejś przemysłowej maszynie, że w ogóle nikt by nie powiedział, że to jest wydruk trzy D. I też tak uważam, naprawdę wyszło to rewelacyjnie. Wygląda super, już mam kolejny pomysł, może dzisiaj puszczę na kolejny podobny produkt w tym stylu. I do tego wszystkiego mamy tutaj takie pudełeczko, żeby sobie to schować. Tak więc jest to, jest to jeden z tych projektów, jeden z tych modeli, czekajcie, jedną ręką się ciężko robi, ale spróbuję, z którego jestem naprawdę bardzo zadowolony, bo wyszło to rewelacyjnie, no naprawdę. Wygląda to, jakbyście to wyjęli z półki ze sklepu. Kolejny mały wydruk, taki bardzo testowy, to profil aluminiowy, właściwie kształt profilu aluminiowego do L E D. To jest taki mały profil piętnaście na siedem centymetrów. Chciałem zobaczyć, czy będzie on kompatybilny z szybką, która jest do tych profili aluminiowych. Niestety tutaj tej szybki nie mam, no ale wydrukowałem to, mimo tego, że źle ustawiłem tak naprawdę na stole model i on był trochę pod kątem, to wyszło to naprawdę bardzo fajnie i szybka jest w stu procentach kompatybilna z tym, z tym profilem, czyli pasuje ona zarówno do profili aluminiowych, jak i do takiego profilu, powiedzmy kształtu profilu wydrukowanego, więc to był tylko taki ma-, mój mały test, ale jak się okazuje, drukarka na tyle precyzyjnie drukuje, że właśnie szybka, która jest na klik, tutaj pasuje idealnie.
Kolejnym wydrukiem jest ta różdżka, którą tutaj widzicie. To mnie namówił Andrzej u nas w firmie, żebym mu taką różdżkę zrobił. Tutaj jeszcze Oliwia musi połączyć, bo to kolejna jest różdżka, bo tych różdżek to ja wydrukowałem chyba z pięć albo z sześć. One się drukują, one są podzielone na trzy części. To już jedna część jest chyba sklejona. E, tutaj mamy kolejną część tutaj, to jest jakby ten szczyt tej różdżki. Tak jak mówię, no jedną ręką ciężko będzie mi Wam to pokazać. Ona łącznie ma chyba trzydzieści dziewięć centymetrów. Drukowałem ją w kolorze czarnym, drukowałem ją w kolorze brązowym i naprawdę wyszła bardzo, bardzo ładnie. Jedyne zastrzeżenie mam takie, że tutaj kiedy drukowaliśmy już ten najcieńszy element, to zobaczcie tutaj na samym końcu jakby on się odkleił nam od stołu i to nie zostało ładnie wykończone. Akurat w przypadku tej różdżki. Raz też drukowałem, temperatura w biurze, bo zostawiłem te wydruki na noc, to też był chyba pierwszy live, którego puściłem dwa dni temu i zostawiłem drukarkę na noc, aby drukowała mi te różdżki. Puściłem ich chyba pięć albo sześć, czyli łącznie piętnaście powiedzmy elementów. I tutaj nam w biurze spada temperatura w nocy, normalnie tak jak teraz, ona jest w granicach dwudziestu do dwudziestu jeden stopni, no ale w nocy wyłączamy grzałki, no i tutaj temperatura spadła poniżej dziesięciu stopni i prawdopodobnie to wpłynęło na, na to, że ten, te elementy nam się zaczęły ruszać i, i niestety cały wydruk po pięćdziesięciu procentach musiałem zatrzymać i wydrukować to ponownie, ale i tak, i tak uważam, że ta różdżka wyszła rewelacyjnie. Kolejne projekty, które w sumie dzisiaj w nocy drukowałem, to tutaj mamy takie uchwyty, które zademonstruję Wam na pewno w którymś filmie. One są po prostu na profil aluminiowy konstrukcyjny w ten sposób, żebyśmy mogli sobie tak go powiesić i tutaj do środka zainstalować profil aluminiowy okrągły, bo ja chcę sobie wieszać, tak jak mówię, dzisiaj ten bałagan będę ogarniał, chcę sobie wieszać po prostu filament na, na rurze F I trzydzieści pięć, więc zrobiłem sobie takie proste uchwyty właśnie pod to, żeby móc je zainstalować na profilu aluminiowym. Myślę, że ten model będzie dostępny gdzieś, w ogóle plan mam taki, że część modeli będę chciał udostępniać na naszej stronie w w w kropka v myślnik slot kropka p l, żebyście mogli sobie sami je wydrukować, a jeżeli ktoś będzie chciał kupić, no to też będziemy mogli Wam wydrukować na naszych drukarkach, bo mówię naszych, naszych drukarkach, mówię w liczbie mnogiej, bo na razie stoi tutaj jedna, ale już wiem, że w jakimś tam, myślę, niedługim czasie tych drukarek tutaj stanie kilka, bo naprawdę jestem oczarowany aktualnie tematem druku trzy D. Ale wracając do naszych detali. Kolejny, kolejny detal, który wykonałem, to jest taki, mm, ponieważ no, wielu stolarzy do nas trafia tytułem tego, że sprzedajemy plotery C N C. No i wiem, że tutaj kilka osób mi zgłosiło, kiedy dowiedzieli się, że kupiłem, kupiliśmy drukarkę trzy D, żeby zrobić uchwyty na prowadnicę pod pilarkę, żeby móc ją zainstalować sobie na ścianie. No i tutaj mamy, zaprojektowałem sobie wczoraj właśnie te uchwyty. To jest dolna część, tutaj wsadzacie Zresztą za chwilkę Wam może pokażę na jakichś przebitkach na naszej, bo tak na szybko powiesiłem, na szybko powiesiłem naszą prowadnicę. Najładniej to może nie wygląda, bo krzywo powiesiłem, ale chciałem zobaczyć, czy się sprawdza. Więc to jest do tego, żeby sobie móc osadzić naszą prowadnicę na przykład na ścianie, a później to zablokować tym górnym elementem. Zobaczcie, to się przekręca. Naprawdę wydrukowałem to w dwóch elementach. Zobaczcie, tutaj mamy jeden element, tak naprawdę to jest drukowane jako drugi element i można sobie bez problemu wcisnąć tutaj ten element, który się przekręca właśnie w ten element, który mamy przykręcony do ściany. I z tego projektu, powiem Wam, też jestem bardzo zadowolony. Zresztą widziałem, że są to, jest to projekt, który gdzieś jest nawet sprzedawany w internecie i może też spróbuję swoich sił, może też wystawimy część elementów, które będziemy sobie tutaj drukowali jako elementy, które będzie można od nas kupić. No i kolejna rzecz to taki kątownik. Też mnie wczoraj znajomy namówił, żebym zaprojektował taki kątownik dla, dla meblarza, dla stolarza. Prosty w sumie element. Tutaj przygotowałem otwory, żeby ewentualnie ktoś, kto będzie sobie chciał przykręcić na stałe taki kątownik, za pomocą tych dwóch śrub mógł to zrobić. Dodatkowo widziałem, że w większości tych kątowników no nic na nie się nie znajduje. Tutaj jest coś jak miarka, trochę światło mi odbija, ale widzicie, mam miarkę co pięć milimetrów. Tutaj ten centralny otwór ma piętnaście milimetrów. Wysokość tego też jest piętnaście milimetrów. Tutaj kamera mi słabo to łapie, ale to wszystko jest nadrukowane. Myślałem o tym, żeby to wydrukować w kilku kolorach, aczkolwiek ten proces by znacznie się przedłużył, tak więc na chwilę obecną zostawiłem to w ten sposób i myślę, że one trafią dzisiaj do, do części z Was, bo tutaj chciałbym też wysłać niektóre komponenty do, do osób, które nas oglądają, no i do znajomych, którzy rzeczywiście skręcają na przykład meble, które, które mogłyby to wykorzystać i powiedzieć, czy nadaje się to do takiego codziennego użytku, czy w czymś pomaga. No i kolejny wydruk, który myślę każdy, kto Bambu Laba mm, będzie miał A jeden, no to ten koszyk. Widzicie, to jest koszyk, który jest zainstalowany na ramieniu, do którego wpadają te takie o resztki filamentu, które widzicie tutaj, kiedy jest wymiana kolorów, bo prawda jest taka, że kiedy drukarka sobie wymienia kolor i właśnie ściąga go tutaj, czyści tą dyszę, no to jest to porozwalane po całym, po całym stole. No i znalazłem projekty już gotowe, gdzie właśnie taki koszyk jest kompatybilny, nie trzeba nic skręcać, jak widzicie, go się tutaj zakłada. Naprawdę bardzo przydatna rzecz. Pierwszy wydrukowałem większy, ale prawda jest taka, że przy zakładaniu zrobiłem to zbyt chaotycznie w drugą stronę i mi się tutaj to ukryszy, ukruszyło, więc ten koszyk zostaje sobie z boku, a ten koszyk jest tutaj zainstalowany. Jestem z tego naprawdę bardzo zadowolony, bo dzięki temu jest może nie super czysto, bo czasem się zdarza też, że wypadnie to bokiem, ale jest dużo czyściej niż jeszcze było kilka dni temu.
Tak więc dzisiaj koń-, kończąc ten materiał, właśnie się kończą, chociaż siedemnaście minut jeszcze, kolejne zakładki dla moich synów. Kończąc ten materiał dzisiaj, chciałbym Wam powiedzieć, że ja po pierwszym tygodniu jestem naprawdę bardzo zadowolony. W głowie mamy całą masę projektów. Prawda jest taka, że co chwilę ktoś przychodzi tutaj i mówi: Damian, wydrukuj mi to, wydrukuj mi tamto, czy mógłbyś mi wydrukować, e, taką rzecz. Jedyna wada, co już widzę, to jest to, że cały proces wydruku no trochę trwa, tak jak tutaj te dwie zakładki to jest około, myślę, godziny. Trochę to trwa i ja bym chciał drukować rzeczy, które będą naszymi projektami, więc trzeba zrobić jeden, drugi, trzeci, czwarty prototyp, to też trwa, a z drugiej strony są projekty w internecie, które chce się po prostu wydrukować, chce się zobaczyć, jak to wygląda. I już wiem, że jedna drukarka to jest za mało, że tych drukarek powinniśmy mieć trzy, pięć, może nawet sześć, żeby na części drukować elementy, które już wykorzystujemy na przykład do naszych maszyn, bo mamy takie elementy, które drukujemy i do tej pory drukowaliśmy na tamtym V-Minionie, które są wykorzystywane przy naszych maszynach. Część, która jak przeznaczyć jedną, dwie drukarki na drukowanie takich gadżetów, powiedzmy, rzeczy, które chcemy ocenić, i kolejna, przynajmniej jedna, dwie drukarki właśnie na te prototypy rzeczy, które my chcemy projektować, które chcielibyśmy czy to wdrożyć do naszych maszyn, czy wdrożyć w sprzedaż. Więc y, jestem, podsumowując, bardzo zadowolony. Myślę, że w przyszłym tygodniu pojawi się kolejna cała masa materiałów wideo. Chciałbym również nagrać dla Was taki dłuższy materiał wideo, w którym opowiem Wam o pierwszych doświadczeniach właśnie po tygodniu, czy może po dwóch tygodniach korzystania z tej maszyny, jakie wady, zalety, co ja widzę. Na pewno jedną z zalet, o których chcę już teraz powiedzieć, to jest możliwość wysyłania do drukarki druków, plików z drukiem z aplikacji z telefonu. Nigdy nie zakładałem, że to będzie coś, na co zwrócę uwagę, jednak okazuje się, że znajdujecie model na Maker Worldzie i wystarczą tak naprawdę dwa kliknięcia, trzy kliknięcia, określacie, jakim filamentem chcecie drukować i idzie plik do waszej drukarki i drukarka drukuje. Czyli osoby, które totalnie nie mają zielonego pojęcia, czym jest druk trzy D, nie chcą siedzieć przy BambuLab Studio na komputerze, zmieniać ustawienia i tak dalej, nie muszą tego robić, co jest naprawdę rewelacyjne. Nie będę przedłużał tego materiału, myślę, że w tym momencie skończymy. Oczywiście zachęcam Was do subskrybowania kanału, do yy, polubienia tego materiału wideo, jeśli Wam się podobał, do oglądania nocnych live'ów, jeśli chcecie, jeśli tam czasem chcecie rzucić okiem, jak to wygląda na naszym kanale YouTube'owym i mam nadzieję, że wkrótce się ponownie widzimy i słyszymy. Dzięki wielkie za poświęcony czas i do zobaczenia już wkrótce.